Koniec lipca, kochaniutki na fiordzie łapie rybki. A gdzie są rybki? Tu. Na tym fiordzie. Takie ptaki. Czasami to trzeba parasolkę nosić, bo one potrafią tutaj te ptaszki rzucić. Rzut taki porządny zrobić. O, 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 jak latają. Mm. Dawaj ich! One się przychodzą tu kąpać, yy, bo tu za kochaniutkim, tam, o tam, o tam, o tam może widać, jest taki fajny potok, słodka woda i one przychodzą tu, przylatują się wykąpać z tej morskiej wody. I tam jak fajnie się chlapią. Teraz im przeszkadzamy trochę. A tu ile ich czeka. Czekają na sygnał. Jak przypłynie ławica śledzi czy innych rybek, to one wtedy atakują. Mówiłam kochaniutkiemu, łap mi ryby, a nie ptaki. Zobaczcie, teraz muszę go ratować. No, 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 dawaj, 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 młody, dawaj. Dawaj, zaraz cię uratujemy. Oj, oj, oj. No, no, no. Nie.
Zobacz tutaj wszystkie, jak on uratuje.
No, zobacz, <laughs> wszystkie lecą.
Zobacz.
Zobacz, co robią. Znowu ptaki nas atakują. Nie patrz tylko w górę. No. Nie. Teraz dawaj go bliżej. No. Haczyk jest tam.
Uważaj. Masz go?
Nie bój się, ptaszuniu.
On ci nie dziubnął. Bo dwa skrzydełka ma poplątane.
A.
Czekaj. Nie, nie patrz na mnie.
Zakryj mu dziób czapką, masz czapkę. Wybierzesz mi najwyżej.
A! <laughs>
Zakryj mu dziób i już. Złap go za dziób.
Kochaniutki mi złapał ptaka, ale za dużo skubania, ja go nie chcę. Jaki, jaki wredny. Pogryzł mi, zobacz jak na rynku co mi zrobił.
Zamiast podziękować, nie sam się wpierdzielił przy żyłkę.
No. Uważaj. Czekaj.
Do wody go.
Czekaj. <laughs> Jak patrzy. <laughs> Idę go tam wypuszczę. A, uważaj. Idź sobie. Uff. <laughs> Jak poszedł, kierunek zmienił.
Czekaj, Staszku, czekaj!
<laughs> Pomyliło mu się. A, dołączył do stada.